A jakby ją porozkręcać, tam są śruby, widziałem, że można da się rozkręcić ją.
A mamy narzędzia?
Wzięliśmy jakieś klucze. No dawaj, spróbujemy chociaż. No są, zobacz.
Ej, kierowniku! Bierzemy ją, będziemy ją rozkręcać.
A co się stało, że zmieniliście zdanie?
Syn mnie przekonał.
Dobry syn. To wy działajcie, bo ja mam swoje obowiązki.
No dobrze.
Edek, odjeżdżaj samochodem!
Decyzja zapadła, klucze idą w ruch. Jak przebiegnie próba rozbiórki maszyny i czy zakończy się sukcesem? Trudno zgadywać.
Dumny jestem z siebie, syn.
Czemu?
Bo zawalczyłeś o złom.
Ja wychodzę z założenia, że jak po coś przyjeżdżam, to trzeba to zabrać, a nie. Nauczyłem się tego od mamy, ojciec.
Ja na ciebie jestem miły, a ty mi tu z matką wyjeżdżasz?
Ja już odkręcam, tato. Już się blokuje, czyli zaraz spadnie.
Poczekaj, Januszek, poczekaj.
Uważaj, ojciec!
A, ty uszalałeś! Ręce mam sobie
Uważaj! Co? Uważaj!
Ręce mi wyjął, Edek!
No to widziałeś, że rozkręcam!
No. Bachor niedobry!
Nerwy przy tym demontażu były do przewidzenia. Na szczęście obietnica sporego zysku wprawiła całą trójkę w dobry nastrój i nikt nie pali się do awantur.
Na nogę ci upadnie.
Odejdź, synku, odejdź. Zdjąłem. Edek!
Idę.
No wynoś te małe kawałki.
Oni sobie rozkręcają, a ja jestem jak ten wielbłąd tragarz.
Trzeba przyznać, że Edek lekko nie ma. Każdy, nawet niewielki element maszyny waży krocie. Póki co żadna ze śrub nie stawiała oporu nie do pokonania i demontaż przebiega zgodnie z założeniem.
Ojciec, ty masz takie dobre klucze, a tak to ci powoli idzie. Ja to 10 razy szybciej robiłem.
Synku, nie denerwuj mnie, dobra? Ty tylko trzy śrubki odkręciłeś. Januszku, stawaj mi tam.
Co?
Uważaj, to idzie w tą stronę.
To jest zębatka, ja nie wiem, czy ja utrzymam. Czekaj, ja muszę też nogami uciekać, bo ja nie wiem w to...
Uważaj. Zabieraj.
Ja bym tego nie utrzymał w życiu jedną ręką.
No zabieraj tą zabawkę, na co czekasz?
Ojciec już, panie Edku, zaczyna mnie denerwować. Żałuję, że go namówiłem na to rozkręcanie. 3, 4.
Halo, co tu się dzieje?
No złom wynosimy.
A kto was tu wpuścił? To jest prywatna posesja.